Hej, hello! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Mistafar. I jest pewien problem, zaczniemy grać od nowa, ponieważ ostatnio nagrywałem i nie nagrała się końcówka, a w tej końcówce zginęliśmy i to się właśnie nie nagrało. I zrobimy tak, że stworzymy nową postać i zaczniemy szybko od nowa. Trevor Alien. Nie będzie. Shell Price. Nie, dobra. Trevor. Nie, niech będzie Bruce. Bruce. Już nie będziemy tak jakoś tam wymyślać. Mamy naszego ładnego Bruce'a. Bez brody. Bierzemy pracownika budowlanego. Nie. Dobra, weźmiemy pracownika budow- budowlanego. Weźmiemy odwagę. To się na pewno przyda. Oraz weźmiemy mocny. A jakie wady? Weźmiemy rozrabiakę oraz nie nadwagę, tylko słabe głow-, słabą głowę i apetycik. Dobra. I zaczynamy szybko. Już nie będziemy tracić czasu na jakieś gadanie, pierdoły przy tworzeniu postaci. No to już wiecie, z pierwszego odcinka wszystko. Trochę głupio. Głupio, że y, nie nagrała się tamta końcówka, jak graliśmy Trevorem. I musimy tak teraz zaczynać od nowa. <clears throat> Okej. This is how you died. To zaczynamy. Zobaczymy, gdzie będziemy, gdzie się pojawimy. Czyli tak jak wcześniej mamy plan. Szukamy dobrego domu, najlepiej piętrowego, jako bazę. I się tam bunkrujemy. Potrzebujemy deski, yy, prześcieradła. Szkołę przetrwania czekaliśmy już. Okej. Mamy tak, opakowania, nie wiem, na razie. Dobra, jedzenie, butelka sosu, butelka wody, to na pewno nam się przyda. To winogrono, truskawka, pomidor, głowa, kapustki, kapusty, opakowanie, nie, tu nic nie ma. Pióro. Pióro ogólnie może nam się przydać, bo czytałem, że jeśli tam jesteśmy zdenerwowani chyba, czy coś takiego i mamy kartki, pióro, czy tam długopis, możemy pisać.
Później możemy czytać to, co tam napisaliśmy. Wow, bardzo ładny domek. Ciekawe, gdzie my jesteśmy. Coś tu jest? Nie ma nic. Widzę pusty domek. Prawie cały. Nawet broni żadnej nie ma. Skarpetki. Spódnicę weźmiemy, zrobimy bandaże od razu. E, tutaj. Już trochę... Ubierz, nie, zrób bandaże. Już trochę ogarnąłem grę. Już mniej więcej wiem, jak się gra. Więc jest dobrze. No, nie powinniśmy szybko zginąć. Mamy kij golfowy, buty. Nie, buty mamy. O, tabletki, torbę turystyczną. Załóż na plecy. No, to jest chyba największa torba, jaka może być. Tutaj prześcieradło weźmy. I tabletki nasenne, przyda wszystko się. Dobra, nie będziemy tutaj jakoś coś robić, bo widać nic nie ma tutaj w domu. W tym domku na pewno zostawać nie będziemy. Więc idziemy. Oj, trochę ciężko będzie, jesteśmy bez koszuli. W ogóle jesteśmy przy jakichś takich niby to domkach kempingowych, coś takiego. Trzeba uważać na zombie. No, na razie cicho, pusta okolica. O nie, pierwsze zombie. I najprawdopodobniej mnie już zauważyły i idą do mnie. Pójdziemy jakoś górą. Coś może znajdziemy. O cholera, przestraszony. Jesteśmy przestraszeni przez tego zombiaka. Nie wstawaj. O cholera. Zabij go. Dobra. Coś mi wisi na plecach. Albo to jakiś taki, taki bóg, coś. O cholera. Zombie idą w tą stronę. Do nas. Nie chcemy tego. Nie chcemy zombiaków mieć. Kurde, zauważyły nas. Musimy je jakoś wybić szybko, żeby za nami przestały chodzić. Coś tu jest? Nie ma nic. Idą dalej. Twardo, twardo idą za nami. To źle dla nas.
Bingo. No i ciężko. Okej, zabity. Ciężko będzie, myślę. Koszulkę dał. Ponieważ mamy tą cechę, że jesteśmy mocni, mocno uderzamy, ale też po jednym ciosie męczymy się. Duży wysiłek jest. Dlatego ciężko. Dobra, spróbujemy się włamać do tego domku. Sprawdzimy może jakieś jedzenie, coś, picie jest zamknięte. To trzeba wejść przez okno. Dasz radę otworzyć? Jak ty tam masz na imię? Bruce Thompson. Thompson. Budow- pracownik budowlany. Budow- o cholera. Więcej ich. Ten jakoś tak biega dziwnie. Dobra, może zgubimy ich. Fuck, tu jest. Tu przy ścianie. Przy oknie. Próbuję się dobić, ale zauważył nas. Czyli jest dobrze. Jak nas nie zauważył, to jest dobrze. Musimy iść dalej. Hmm. Grając ostatnio na innych profilach, postaciach. Patrz, o kurde, za nami idzie. Patrzyłem, szukałem mapy na internecie. Jest mapa na internecie. I tam jest fajna bardzo, o cholera, bardzo fajna mapa. Wszystko jest pokazane, gdzie co jest. Ja wam mogę później podesłać mapę, w opisie podać. Gdyby ktoś chciał, będzie w opisie. O, tu jest piętrowy dom. Tu musimy dojść. Zobaczymy. Trochę dużo zombie. Jeszcze idą tam z dołu za nami. Widzę przez ściany coś tam jest, krew, czyli pewnie zombie mogą być. No, uderzaj. Dobrze. Good job, Bruce. Bardzo ładny, dobry dom. Zobaczymy, co tam będzie w środku. Pełno też zombie w tej okolicy. Więc pewnie, na pewno będzie ciężko.
Tu jest jakaś mała chatka. Może będą skrzynki, deski, cokolwiek, żeby się zabarykadować w domu. No ale dobra, na razie spróbujemy się tu włamać jakoś. Zobaczymy, czy nam się to uda. O cholera. Trochę jest zombie. Trochę. Kurde. Okej, jeden idzie zombie, niech idzie. Dobry teren, tu są... Y, jest płot. To jest już jakiś plus. Zombie będą miały cięż, ciężej będą musiały się do mnie dostać. Dom dwupiętrowy, ładny, widzę kuchnię, pokój, tam jakiś na górze, salon na dole. Trzeba tam dojść, trzeba wejść. Czyżby dom był otwarty? Tak, dom jest otwarty. W ogóle nie ma drzwi. Kurde, krew na ścianach. Coś czuję, że ktoś może być na piętrze. Oj, oj, tyle pokoi. Dobra, zobaczmy w szafkach. Nie ma nikogo. Kij golfowy, półkoszulka, świeczka, nie. Bardzo ładny dom, ale strach mieszkać w takim domu, jeśli nie ma drzwi. Dlatego tutaj mieszkać nie będziemy. Jest krew. A gdzie są zombie? Prześcieradło to nam się na pewno przyda. Sweter nie to. No. Dobra, przeszukamy jeszcze dół i pędzimy dalej. Nie będziemy tu zostawać.